Czym powinien się wyróżniać dobry aparat do vlogowania? Pisałem o tym jakiś czas temu poradnik na Po prostu fotografuj, więc zapraszam do przeczytania. Ale tak w skrócie, na pewno powinien być mały i lekki. Druga rzecz to odchylany ekran, aby móc widzieć siebie w nagraniu, kontrolować swój kadr, czy nie jest przepalony, czy mieścimy się w kadrze, szczególnie jeśli mamy nie tak szeroki obiektyw. Najlepiej jeszcze, żeby był to ekran dotykowy, tak aby móc kontrolować ustawienia. Brzmi dokładnie jak opis aparatu Fujifilm X-S10, który waży 465 gram już z baterią i kartą pamięci, więc jest bardzo lekki. W dodatku ma odchylany ekran, trzycalowy panel dotykowy. Oprócz tego Fujifilm X-S10 jest świetnie wykonany. Mamy bardzo komfortowy grip, który sprawia, że aparat z małym obiektywem, a głównie takie właśnie są w systemie Fujifilm, dobrze leży w dłoni, ale także możemy nim komfortowo nagrywać samego siebie, trzymając jedną ręką. To, co bardzo mi się podoba w Fujifilm X-S10, to fakt, że w okolicach spustu migawki mamy ułożonych kilka przycisków i tarcz, które pozwalają na komfortowe kontrolowanie aparatu jedną ręką. Tuż obok spustu mamy trzy przyciski, jeden służący do uruchamiania nagrywania oraz dwa przyciski funkcyjne. Oprócz tego jest też pokrętło trybów, więc możemy w dowolnej chwili przełączyć sobie tryb pracy. Dzięki temu jedną ręką bez problemu możemy zmieniać najważniejsze podstawowe parametry. To spora nowość w aparatach Fujifilm, ponieważ większość modeli tego producenta ma takie manualne nastawy, tarcze, w którym zmieniamy sobie osobno czas, osobno czułość, przysłonę zmieniamy kręcąc pierścieniem na obiektywie. To jest fajne, ja osobiście to bardzo lubię. Nagrywam zresztą tego vloga w tej chwili na X-T4, który ma ten system, ale raczej to się sprawdza w fotografii, niekoniecznie właśnie w filmowaniu. X-S10 ma tylko trzy złącza, USB-C do ładowania, mini HDMI do wypuszczania czystego sygnału oraz mini jack. Ale co ważne, popatrzcie, mamy tutaj klapkę, a nie kawałek gumy, więc elegancko to chodzi, nic nam tu nie lata. Wielki plus. W dodatku, kiedy odchylamy sobie ekran, to ta klapka w ogóle nie zasłania ekranu. Jest dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ramka. Super pomyślane.
Co więcej, albo co wyżej, mamy tutaj złącze mini jack do podpinania kabla do mikrofonu. Vlogujemy, nagrywamy i ten kabel w ogóle nie zasłania ekranu, nie przeszkadza, nie lata gdzieś tutaj jak w innych aparatach. Generalnie naprawdę jest to fajnie pomyślane pod vlogowanie, pod nagrywanie samego siebie i za takie drobiazgi lubię właśnie ten aparat. Jakie funkcje filmowe ma Fujifilm X-S10? W zasadzie takie jak X-T3 albo prawie takie jak X-T4. W porównaniu do tego drugiego różnica jest taka, że nie mamy tutaj 4K 60 klatek, nie mamy HLG ani kodeka H265. Ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to wielki problem, bo mamy oczywiście 4K 30 klatek 24 i mamy też Full HD, prawdziwe slow motion, czyli 240 klatek na sekundę, 120 i 60. Pewnie niektórzy będą marudzić, że 4K tylko 8 bit wewnętrznie, a jeśli chcemy 10 bit, to musimy przez rejestrator. Nikt tego nie będzie robić, jeśli vlogujemy. Prawda jest taka, że każdy vloger niby chce mieć to 10 bit, ale w praktyce nikt z tego nie korzysta. Powiedzmy sobie szczerze, 8 bit 4.2.0 na 4K na wysokiej jakości optyce i dobrym sensorze w zupełności wystarcza. Pewnym ograniczeniem może być brak trybu HLG, ale mamy płaski F-Log, no i przede wszystkim mamy dużo różnych trybów symulacji filmu. Te zresztą są wyodrębnione na osobnym pokrętle u góry, którym jednym ruchem w zasadzie możemy te tryby zmieniać i nagrywać w nich także wideo. Całego tego vloga, zarówno z X-T4, jak i z X-S10 nagrywam na trybie symulacji filmu Astia. Także te kolory są takie lekko przygaszone, ale do filmów, do takiej szybkiej postprodukcji fajnym trybem jest Eterna Kino. Wtedy te kolory są dosyć mocno przygaszone, ale nie zupełnie płaskie jak w F-Logu. Obrazek w tym trybie symulacji filmu jest ciekawy, na tyle płaski, że możemy coś z niego fajnego jeszcze wyciągnąć, ale nie za płaski i dosyć łatwy w obróbce. Znam wiele osób, które nagrywają właśnie filmy i preferują ten tryb od HLG czy F-Loga. Myślę, że jest to całkiem fajna opcja właśnie do vlogowania, kiedy potrzebujemy coś nagrać szybko, ale mając fajną jakość obrazu i dosyć łatwą postprodukcję. W przypadku vlogowania interesuje nas przede wszystkim to, jak X-S10 radzi sobie z wykrywaniem twarzy, oczu i ze śledzeniem tego.
X-T4 radzi sobie z tym ogólnie dobrze, ale nie zawsze i nie wszędzie. Wiele tu zależy od tego, jaki obiektyw akurat jest podpięty. Niektóre obiektywy radzą sobie fajnie i dosyć płynnie, a niektóre niekoniecznie. To wynika z tego, że ta cała optyka Fujifilm była projektowana często kilka, kilkanaście lat temu, kiedy producent nie stawiał zbytnio na wideo. W ostatnich kilku latach ta sytuacja się zupełnie zmieniła. W tej chwili Fujifilm robi świetne aparaty do filmowania i niekoniecznie za tym szybkim rozwojem nadążyła optyka producenta. Zatem niektóre obiektywy są ok do tego, żeby śledzić i nagrywać samego siebie, nagrywać twarz, a niektóre radzą sobie tak sobie. Warto to sprawdzić przed wyborem, jeśli chcecie mieć X-S10 jako aparat do vlogowania. Fujifilm X-S10 ma też system stabilizacji matrycy, który współpracuje z obiektywami stabilizowanymi, razem dając według producenta 6 EV skuteczności, a z obiektywami niestabilizowanymi 5,5 EV. Stabilizacja jest w praktyce na podobnym poziomie, może troszkę gorszym niż w X-T4, ale zaraz zobaczymy, jak sobie radzi przy vlogowaniu. Moim zdaniem całkiem nieźle, ale ocencie sami. Jak ten aparat radzi sobie w praktyce przy vlogowaniu? To jest dobre pytanie i zabrałem go do Parku Staromiejskiego we Wrocławiu, aby to sprawdzić i zobaczyć, jak obraz wygląda z stabilizacją włączoną, jak z wyłączoną, jak dobrze sobie radzi ze śledzeniem twarzy. Całość nagrywam na 10-24 f4, który ma wbudowaną stabilizację, ale też na trybie symulacji filmu Astia, dzięki czemu można zobaczyć od razu, czy taki materiał nadaje się do wykorzystania we vlogu, do tego, aby nie obrabiać go, tylko od razu w takim gotowym stopniu wrzucić na YouTube'a i oszczędzić czas. Także zobaczmy. Pierwszy materiał nagrywam z wyłączoną stabilizacją obrazu, zarówno tą na matrycy, w aparacie, jak i w obiektywie. Po prostu wyłączyłem przełącznikiem obiektywu stabilizację i nie ma możliwości włączania tej stabilizacji w aparacie, także nic nie jest stabilizowane. Jestem na około 13-14 mm ogniskowy, co na kropie daje około 20 mm. Włączyłem stabilizację w obiektywie, działa też stabilizacja w aparacie, więc mamy podwójną stabilizację, która teoretycznie w maksymalnej swoich możliwościach jest w stanie dać około 6 EV skuteczności, przynajmniej przy zdjęciach. Zobaczmy, jak to działa. Czy widzicie jakąś dużą różnicę. Mam też włączony tryb wykrywania twarzy i oka, automatyczny wybór oka. Z tego, co patrzę na sobie tutaj na ekran, no to działa to bardzo dobrze. Cały czas to oko jest śledzone, ale też trzeba przyznać, że mamy bardzo dobrą pogodę, więc nie powinien być to dla tego aparatu żaden problem.
Teraz ten sam kadr, ale tym razem z włączoną dodatkową stabilizacją cyfrową, czyli funkcją DIS, Digital Image Stabilization, jeśli dobrze myślę. W wielu aparatach taka funkcja cyfrowej stabilizacji powoduje, że przy takich ruchach gdzieś tam, czy większych drganiach gdzieś tam w rogach, ten obraz jest nienaturalny, źle wygląda. W tym wypadku, no zobaczcie sami, jak to wygląda. Mniej więcej z tą samą prędkością nagrywam z ręki, z stabilizatora Joby, GorillaPod. No i chyba wygląda to całkiem nieźle. W dodatku cały czas aparat dosyć dobrze trzyma ostrość na moim oku. Przynajmniej na ekranie tak to wygląda. Podsumujmy ten krótki test. Czy poleciłbym X-S10 jako aparat do vlogowania? Zdecydowanie tak. Dlaczego? Bo kosztuje poniżej 5000, nawet bliżej 4000 niż 5. Jest nieduży, bardzo zgrabny, ładny, ma fajny grip, jest solidnie wykonany, jest prosty w obsłudze. Do tego ma świetną matrycę, więc jakość obrazu zarówno w zdjęciach, jak i wideo jest fantastyczna. Całkiem dobrą, wydajną stabilizację, całkiem skuteczne śledzenie twarzy i oczu, które czasami miewa problemy, ale ogólnie radzi sobie naprawdę spoko. Do vlogowania w zupełności wystarczy. Jest odchylany ekran, który można sobie spojrzeć w trakcie nagrywania samego siebie. No i także jest to po prostu fajny, uniwersalny aparat, którym nie tylko będziemy vlogować, ale możemy też nagrywać filmy różnego rodzaju do internetu. Możemy robić fajne zdjęcia, traktować to jako taki lifestyle'owy, podróżniczy sprzęt do codziennego fotografowania. Także zdecydowanie polecam X-S10 jako fajny sprzęt do vlogowania i nie tylko. Kupicie go jak zwykle na fotoforma.pl, w moim ulubionym sklepie internetowym, ale zapraszam też na poprostufotografuj.pl, gdzie znajdziecie wiele różnych testów, poradników, materiałów eksperckich, które pomogą Wam robić lepsze zdjęcia i fajniejsze filmy. Także zapraszam, do zobaczenia.